Brazylia kontra Kolumbia, kolejny mecz Igrzysk Olimpijskich przed nami. Zapraszam na pasjonujące spotkanie. Brazylijczycy w pierwszej kolejce zremisowali bezbramkowo z Madziarami. I dzisiaj będą walczyć niemal o wszystko przeciwko Kolumbii, bo w ostatniej kolejce czekają na nich Niemcy. Kolumbia to drużyna naprawdę solidna, która jak wiemy osiągnęła finał Copa America w tym roku. Drużyna z północnej części kontynentu przegrała z kolei z Niemcami 0-1, a to oto składy. Brazylia. W bramce Weverton Pereira, dalej Marquinhos, Eder Militao, Alex Telles, Dani Alves, Fabinho, Fred, Lucas Paqueta, Gabriel Martinelli, Rodrigo i Pedro. Kolumbia. Między słupkami Chunga, dalej Lukumi, Mina, Fabra, Munoz, Uribe, Arias, Diaz, Cuadrado, Falcao i Luis Muriel, a więc jest kilka zmian personalnych zarówno u Canarinhos, jak i u Kolumbijczyków. Za chwilę od środka rozpocznie Brazylia. Brazylia 1 punkt, Kolumbia 0 w tej najsilniejszej grupie. A oprócz nich są jeszcze Węgry i Niemcy. Niemcy póki co prowadzą. Wczoraj zagrali z kolei z Węgrami. Tam padł bezbramkowy remis. Rodrigo. I już przejmuje Luis Diaz. Jhon Lucumi. Munoz. Dalekie podanie do Radamela Falcao. To jest mecz o być albo nie być dla reprezentacji zarówno Brazylii, jak i Kolumbii, zwłaszcza dla Kolumbii. Teraz próba dogrania Paqueta. Jeszcze będzie szansa za chwilę dla Canarinhos. Fred. Coraz bliżej pola karnego ponownie Brazylijczycy i Juan Cuadrado wyjaśnia sytuację. Arias. Próbował przyjąć Falcao, są jednak Brazylijczycy i ten mecz, przynajmniej te pierwsze kilka minut, wygląda dużo lepiej niż spotkanie z Węgrami, którzy ich wręcz momentami przytłaczali. Alex Telles, ładnie Daniel Munoz z poświęceniem, ale czysto. Ale to podanie do Falcao naprawdę słabej jakości. Znowu strata na rzecz graczy w bordowych strojach. Lukumi. Arias. Brazylia w rankingu FIFA na znakomitym 5. miejscu, mimo że ostatnio nie gra wybitnie, skromnie powiedziawszy. Fatalny występ Brazylijczyków na Copa America. Dużo lepiej tam zaprezentowali się Kolumbijczycy, którzy zajęli drugie miejsce. Fabra. Arias.
Jerai Mina. Oj, ależ błędy w defensywie u Kolumbijczyków, ale jednak udało im się nie stracić piłki. Marquinhos. Telles, Fred. Czyha na piłkę Mateus Uribe. Eder Militao. Zawodnik Realu Madryt, rocznik 98. 35 meczów w kadrze, dwie bramki. To jest zawodnik, który jest jednym z jaśniejszych punktów na boisku podczas tegorocznych igrzysk. W kadrze Canarinhos, Dani Alves i wybicie plecami przez Kolumbię. Będzie za chwilę wprowadzał piłkę do gry Alex Telles. Dogranie szukał Martinellego tym podaniem w pole karne, ale podanie było naprawdę nieudane. Martinelli teraz głową, Fred, Rodrigo i dobrze Kolumbijczycy. Niewiele brakło, a gdyby inaczej się ustawił, mogłoby nawet dojść do bramki samobójczej. I znowu Brazylia. Luis Diaz. Kolumbijczycy. Cuadrado. Muriel. Spalony. Luis Muriel. No ale czy tutaj to był jakiś spalony? Wcześniej być może był, jak nam to przed chwilą realizator pokazał. Marquinhos rozpocznie z własnej połowy. Eder Militao. Dani Alves. Jak widzimy, został zabrany na Igrzyska Olimpijskie, a teraz zagapił się Rodrigo i od bramkarza Kolumbia. Jose Chunga dzisiaj stoi między słupkami. Jest to raczej bramkarz mało znany. Może wypromuje się na tych igrzyskach. Falcao do Luisa Diaza. Diaz. No i bez problemu, chociaż widzieliśmy, jakie zamieszanie było w polu karnym. Gdyby tam dopadł któryś z Kolumbijczyków, a oni co ciekawe są w niemal identycznym stroju jak golkiper Brazylii, z tym, że tutaj są drobne detale, którymi się różnią, a mianowicie Kolumbijczycy mają błękitne getry. Alves, no i spokojnie Chunga wybija dalekim wykopem do Luisa Muriela, ten z kolei do Juana Cuadrado. Na prawej stronie Daniel Munoz, kręci się kolejny atak Kolumbijczyków, mówiąc kolokwialnie. Munoz, Uribe, do Falcao, jeszcze Diaz, ale szybszy był Rodrigo.
38 minuta spotkania. Lucas Paqueta czai się gdzieś tam wraz z kolegami na Kolumbijczyków. Frank Fabra. Fabra. Ciężko go dogonić Brazylijczykom. Frank Fabra. Diaz kontra Alves. Rodrigo. I zgrabnie przejął piłkę Uribe. Lukumi. Uribe do Falcao. Fabra. Diaz. Przerzut na prawą flankę. Juan Cuadrado. Zablokowane podanie przez Alexa Tellesa. Cuadrado wprowadza piłkę do gry. Arias. Ale szybcy są Kolumbijczycy. No przekonaliśmy się o tym podczas Mistrzostw Świata w 2018 roku. Teraz ta kadra nie jest już tak silna. Dość niespodziewanie dzisiaj na ławce rezerwowych znowu James Rodriguez. Fabinho. A przecież James świetnie prezentował się podczas Copa America. Koniec pierwszej połowy 0-0. Brazylia remisuje z Kolumbią. To są derby Ameryki Południowej, zwłaszcza pod nieobecność Argentyny, która sensacyjnie odpadła w eliminacjach z Macedonią Północną. Ale jeśli chodzi o strzały w tym meczu, oba zespoły mają po 0. Miejmy nadzieję, że to zmieni się w drugiej połowie. Oby ta druga połowa przypominała już bardziej te z meczu Anglia-Hiszpania w ramach finału Euro. Także pierwsza połowa była nieciekawa, ale druga już oczywiście dostarczyła nam wielu emocji oraz trzech bramek. Falcao, Diaz, Arias. I zapowiada się niezła akcja. Fabra ma do kogo dograć. Muriel, Cuadrado, Munoz, Arias, Muriel, Muriel! Jest pierwszy strzał w meczu, chociaż strzał niskiej klasy, bo mimo że w światło bramki, to bez problemów golkiper Canarinhos to uderzenie wyłapał. Paqueta, Fred, Alves, Cuadrado, sporo wolnego miejsca mają na rozgrywanie piłek teraz Kolumbijczycy, bowiem Brazylijczycy schowani blisko własnego pola karnego. Arias, Cuadrado do Uribe, ten z kolei odnalazł Muriela, Cuadrado, Juan Cuadrado, zablokowany strzał, Uribe, jeszcze próbują, jeszcze kombinują Kolumbijczycy, Frank Fabra. Do Falcao, ale brakuje dzisiaj Kolumbii celności podań. Ładnie zakręcił rywalem Luis Diaz. Jest znowu na posterunku bramkarz Brazylii.
Paqueta, Alves, Militao, Fred. Nie gra dzisiaj także w wyjściowym składzie Endrick, na którym zrobiło się głośno, gdy został mianowany jednym z najlepszych młodych piłkarzy. I Kolumbia teraz Yerry Mina, on na pewno nie jest tak młodym piłkarzem, bo przecież gra już od wielu lat w kolumbijskiej kadrze. Dobrze prezentował się m.in. podczas meczu z Polską na mistrzostwach w 2018. Diaz, Falcao. Szkoda, że brakuje skuteczności obu zespołom, bo ten mecz miał naprawdę wielki potencjał. Uribe, Lukumi, ale też jeśli te zespoły odpadną, to pożegnamy je bez żalu, patrząc na to, co prezentują w tym meczu. Fabra, Diaz, Diaz! I chwycił piłkę golkiper Canarinhos. Weverton Pereira teraz potężnym wykopem rozpoczyna akcję, ale Pedro nie był w stanie celnie podać do Gabriela Martinellego. Naciskają jeszcze Canarinhos we czwórkę na defensorów Kolumbii. Diaz, Fabra i niecelnie do Falcao. Jest na posterunku już defensywa brazylijska. Rodrigo odzyskał Arias piłkę dla Kolumbijczyków. Gdyby udało im się teraz przeprowadzić akcję, no ale nie udało im się, bo już ta akcja zatrzymana przez Brazylię. Martinelli będzie niebezpiecznie za chwilę. Cuadrado. Ależ brakuje Brazylijczykom celności podań, Kolumbijczykom to samo. Muriel spalony! Gdyby nie ten spalony, moglibyśmy mieć sytuację podbramkową. Minimalny spalony, dosłownie o milimetry. Posiadanie piłki po 50%. Oczywiście remis będzie tu sprawiedliwym wynikiem. Oj, co tutaj się wydarzyło? Dlaczego leży na murawie Dani Alves? Wstał już Rodrigo i teraz przy piłce. Rodrigo i głową, ale ponad bramką. Za chwilę od Chungi rozpoczną Kolumbijczycy. Być może przydałyby się jakieś zmiany personalne w składach. Dogranie Rodrigo. Uderzającym był bodajże Gabriel Martinelli. Zmiana w Brazylii, Danilo Luiz wejdzie zamiast Daniego Alvesa.
Cuadrado czy Telles? Telles, Martinelli, Fred, Pedro. Nie było zmiany w ofensywie. Danilo Luis raczej będzie takim wspomagającym skrzydłowym. Fabra. Zostało 5 minut meczu, który jest jednym z najnudniejszych meczów do tej pory na igrzyskach. Diaz. Luis Diaz. No, on znowu potrafił zakręcić rywalem, ale jak widzimy, przez to także stracił piłkę. Niepotrzebna sztuczka Rodrigo. Martinelli. I Kolumbijczycy odzyskali piłkę. Falcao, trzeci spalony. Grają odważnie, widać, że starają się naprawdę odważnie grać. Starają się atakować rywali, ryzykować. Ale niestety aż za bardzo. Marquinhos. Telles. Martinelli, Pedro, Pedro, Pedro! I słupek! A więc ten kluczowy strzał Pedro, który okazał się być niecelnym, zdecydował o tym, że Brazylia remisuje 0-0 z Kolumbią. A więc Brazylia po dwóch kolejkach bez goli, Kolumbia bez goli strzelonych z jednym straconym. No i teraz króciutki skrócik. Zapraszam do subskrypcji, kciuka, do dołączenia do serwera, do którego link jest podany w opisie. Do usłyszenia.